Chcę, żebyś znów poczuła się żywa, wyszeptał. I w tym momencie zdradziłam mojego męża po 15 latach małżeństwa. Nazywam się Kasia, mam 38 lat i to jest historia o tym, jak zniszczyłam wszystko, co zbudowałam, dla chwili gorąca, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Wszystko zaczęło się pewnego zwykłego popołudnia jesienią w Warszawie. Byłam mężatką od 15 lat z Markiem. Mieliśmy dwoje pięknych dzieci, 12-letnią Zosię i 9-letniego Filipa. Wygodny dom na Mokotowie i rutynę, która powtarzała się dzień po dniu, jak zepsuty zegar, który mimo wszystko nadal tyka. Marek pracował jako inżynier w dużej firmie. Zawsze zajęty, zawsze zmęczony, zawsze odległy. Ja byłam nauczycielką historii w liceum, a moje życie sprowadzało się do budzenia się, przygotowywania śniadania, odwożenia dzieci do szkoły, prowadzenia lekcji, odbierania dzieci, robienia obiadu, pomagania w odrabianiu lekcji, zasypiania i zaczynania od nowa. Nie zrozumcie mnie źle, kochałam moją rodzinę. Ale gdzieś po drodze zgubiłam siebie. Jeśli podoba ci się ta historia, pomóż kanałowi rosnąć i kliknij przycisk subskrypcji. Twoja subskrypcja jest bardzo ważna, żebyśmy wspólnie dotarli do 5000 subskrybentów. Marek i ja przestaliśmy ze sobą rozmawiać. Naprawdę rozmawiać. Może 3 lata temu. Nasze rozmowy ograniczały się do spraw logistycznych. Kto odbiera dzieci? Zapłaciłeś rachunki? Zosia potrzebuje nowych butów. W nocy kładliśmy się do łóżka plecami do siebie, jakby między nami była niewidzialna ściana. Ostatni raz, kiedy mnie dotknął z czułością, było. Nawet nie pamiętam kiedy. Czułam się niewidzialna we własnym domu, jak mebel, który zawsze tam był i nikt już nie zwracał na niego uwagi. Wszystko się zmieniło, kiedy do naszej szkoły przyszedł nowy nauczyciel fizyki. Michał. Miał 35 lat, ciemne włosy zawsze trochę w nieładzie, okulary w grubych oprawkach i uśmiech, który sprawiał, że czułam motyle w brzuchu jak nastolatka. Pierwszy raz zauważył mnie podczas przerwy w pokoju nauczycielskim. Byłam sama, popijałam kawę i przeglądałam telefon, kiedy usiadł naprzeciwko mnie. Jesteś Kasia, prawda? Nauczycielka historii? Zapytał, a jego głos był ciepły i przyjazny. Słyszałem, że twoje lekcje są najlepsze w całej szkole. Poczułam, jak się rumienię. Kiedy ostatni raz ktoś komplementował moją pracę? Kiedy ostatni raz ktoś w ogóle zauważył, że istnieję? Dziękuję, wymamrotałam, niepewna co powiedzieć. Może kiedyś opowiesz mi o swoich metodach nauczania. Jestem nowy i mogę się wiele od ciebie nauczyć.
To była niewinna rozmowa, przynajmniej tak mi się wtedy wydawało, ale sposób, w jaki na mnie patrzył, jakby naprawdę mnie widział, sprawił, że coś we mnie się obudziło, coś, co spało od bardzo dawna. Naciśnij czerwony przycisk subskrypcji już teraz i dołącz do naszej społeczności. Jesteśmy blisko osiągnięcia 5000 subskrybentów, a ty możesz być częścią tego sukcesu. W ciągu następnych tygodni Michał i ja zaczęliśmy częściej ze sobą rozmawiać. Najpierw w pokoju nauczycielskim, potem podczas przerw na szkolnym korytarzu, a w końcu zaczęliśmy zostawać po lekcjach, rozmawiając o wszystkim i o niczym. On słuchał. Naprawdę słuchał. Opowiadał mi o swojej pasji do astronomii, o tym, jak fascynują go gwiazdy i nieskończoność kosmosu. Ja mówiłam mu o mojej miłości do historii, o tym, jak fascynujące są ludzkie wybory i konsekwencje, które zmieniają bieg świata. Nigdy nie spotkałem nikogo, kto mówi o historii tak namiętnie jak ty, powiedział pewnego dnia, a jego oczy błyszczały za szkłami okularów. Czułam się widziana. Czułam się żywa. Po raz pierwszy od lat czułam, że jestem czymś więcej niż tylko żoną Marka, matką Zosi i Filipa, nauczycielką. Byłam Kasią. Kobietą z pragnieniami, marzeniami, z bijącym sercem. Ale wiedziałam, że to niebezpieczne. Wiedziałam, że te uczucia, które zaczynały kiełkować w moim sercu, były niewłaściwe. Byłam mężatką. Miałam dzieci. Miałam zobowiązania. Pewnego wieczoru, po szczególnie trudnym dniu, kiedy Marek znowu wrócił późno z pracy i nawet nie zapytał, jak minął mi dzień, dostałam wiadomość od Michała. Ciężki dzień? Może chcesz porozmawiać? Jest nowa kawiarnia przy ulicy Poznańskiej. Podobno mają najlepszą kawę w Warszawie. Powinnam była powiedzieć nie. Powinnam była usunąć wiadomość i nigdy więcej o niej nie myśleć. Ale zamiast tego napisałam kiedy. Spotkaliśmy się następnego dnia po szkole. Kawiarnia była przytulna, z miękkim oświetleniem i zapachem świeżo parzonej kawy. Rozmawialiśmy przez 2 godziny. On opowiadał mi o swoim rozwodzie, który przeszedł rok wcześniej. O tym, jak jego żona zostawiła go dla swojego szefa, o samotności, która go dusiła. Ja opowiedziałam mu o Marku, o naszym martwym małżeństwie, o tym, jak czuję się uwięziona we własnym życiu. Nie zasługujesz na to, Kasiu, powiedział cicho, dotykając mojej dłoni leżącej na stoliku. Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię widział, doceniał, kochał tak, jak powinnaś być kochana. Jego dotyk był elektryzujący. Poczułam dreszcz przebiegający przez całe moje ciało. Szybko cofnęłam rękę, przestraszona intensywnością tego, co czułam. Muszę iść, wyszeptałam, chwytając torebkę i prawie wybiegając z kawiarni. Tej nocy nie mogłam spać. Leżałam obok Marka, który chrapał głośno i myślałam o Michale. O jego dotyku, o jego słowach, o tym, jak sprawiał, że czułam się żywa. Jeśli oglądasz tę historię, naciśnij przycisk subskrypcji i pomóż nam dotrzeć do 5000 subskrybentów. To naprawdę wiele dla nas znaczy.
Przez następne 2 tygodnie starałam się unikać Michała. Jadałam lunch w swojej klasie zamiast w pokoju nauczycielskim, nie zostawałam po lekcjach, ignorowałam jego wiadomości. Ale on był cierpliwy i uparty. Pewnego piątku, kiedy wychodziłam ze szkoły, czekał na mnie przy moim samochodzie. Kasiu, proszę, porozmawiajmy, poprosił, a w jego głosie słychać było desperację. Nie ma o czym rozmawiać, Michale. Jestem mężatką. To jest niewłaściwe. Wiem, ale nie mogę przestać o tobie myśleć i wiem, że ty też o mnie myślisz. Miał rację. Myślałam o nim. Cały czas. Każdego dnia, każdej nocy. Śniłam o nim. Wyobrażałam sobie, jakby było, gdybyśmy byli razem. Michale, proszę. Zaczęłam, ale on przerwał. Tylko jedno spotkanie. Pójdziemy gdzieś, gdzie nikt nas nie zna. Pogadamy. A jeśli po tym nadal będziesz chciała, żebym odszedł, zrobię to. Obiecuję. Powinnam była powiedzieć nie. Powinnam była wsiąść do samochodu i odjechać. Ale zamiast tego kiwnęłam głową. W następną sobotę powiedziałam Markowi, że mam spotkanie z koleżankami z pracy. On nawet nie podniósł wzroku z nad swojego laptopa. Dobra, wrócisz na kolację? Nie jestem pewna. Jak chcesz. I tyle. Żadnych pytań, żadnego zainteresowania, żadnej reakcji. Spotkałam się z Michałem w Krakowie. Tak, pojechaliśmy do innego miasta, żeby nikt nas nie poznał. To był mój pomysł. Jeśli już miałam to zrobić, chciałam być pewna, że nikt nas nie zobaczy. Spędziliśmy cały dzień razem. Spacerowaliśmy po Starym Mieście, jedliśmy lody na rynku głównym, zwiedzaliśmy Wawel. Rozmawialiśmy o wszystkim, o naszych marzeniach, o naszych rozczarowaniach, o tym, jak życie nie zawsze jest takie, jak sobie wyobrażamy. Gdybym cię spotkał 10 lat temu, powiedział, kiedy siedzieliśmy nad Wisłą, oglądając zachód słońca, moje życie wyglądałoby zupełnie inaczej. Ja też o tym myślę, przyznałam, ale nie możemy zmienić przeszłości. Ale możemy zmienić przyszłość. Spojrzał na mnie tak intensywnie, że musiałam odwrócić wzrok. Moje serce biło jak szalone. Nie możemy, Michale. Mam męża, dzieci. Wiem, ale jesteś nieszczęśliwa. Widzę to. Czuję to. Miał rację. Byłam nieszczęśliwa. Ale przyznanie się do tego na głos sprawiło, że stało się to zbyt realne, zbyt przerażające. Pomóż kanałowi rosnąć, klikając przycisk subskrypcji. Jesteśmy blisko 5000 subskrybentów i twoja subskrypcja naprawdę robi różnicę. Wieczorem Michał zarezerwował nam pokój w małym hotelu przy ulicy Sławkowskiej. Powiedział, że jest późno, żebyśmy wracali do Warszawy, że możemy wrócić rano. Wiedziałam, co to oznacza. Wiedziałam, dokąd to zmierza. I mimo, że każda komórka mojego ciała krzyczała, żebym uciekła, żebym wróciła do domu, do mojego bezpiecznego, nudnego życia, nie mogłam. Nie chciałam. Staliśmy w tym pokoju hotelowym, naprzeciwko siebie, a napięcie między nami było tak gęste, że można by je kroić nożem.
Kasiu, wyszeptał, zbliżając się do mnie. Jeśli chcesz, żebym przestał, powiedz teraz. Ale jeśli tego nie powiesz. Nie powiedziałam. Zamiast tego zamknęłam oczy i pozwoliły mu mnie pocałować. I w tym momencie, kiedy jego usta dotknęły moich, przekroczyłam granicę. Zdradziłam Marka. Zdradziłam moją rodzinę. Zdradziłam wszystko, w co wierzyłam. Nie opiszę szczegółów tej nocy. To byłoby niewłaściwe. Ale powiem wam, że przez te kilka godzin czułam się bardziej żywa niż kiedykolwiek w moim małżeństwie. Michał dotykał mnie z czułością, z pasją, z pragnieniem, którego nie czułam od lat. Mówił mi rzeczy, których Marek nigdy by nie powiedział. Sprawiał, że czułam się piękna, pożądana, wyjątkowa. Ale gdy rano obudziłam się w jego ramionach, poczucie winy uderzyło mnie jak pociąg. Co ja zrobiłam? Jak mogłam? Pomyślałam o Marku, o dzieciach, o wszystkim, co mogłabym stracić. Muszę wracać, powiedziałam szybko ubierając się. Kasiu, zaczekaj. Porozmawiajmy o tym. Nie ma o czym rozmawiać. To była pomyłka. Ogromna pomyłka. Nie czujesz tego. Wiem, że nie. Miał rację. Nie czułam, że to była pomyłka. Ale musiałam tak powiedzieć. Musiałam spróbować naprawić to, co zepsułam. Wróciłam do domu około południa. Marek siedział na kanapie, oglądając mecz piłki nożnej. Jak było? Zapytał, nie odrywając wzroku od telewizora. Dobrze. Świetnie. I tyle. Nie zauważył, że zmieniłam ubrania. Nie zauważył, że nie wzięłam ze sobą torby na noc. Nie zauważył, że jestem roztrzęsiona, pełna poczucia winy i rozpaczy. Nie zauważył niczego. Naciśnij czerwony przycisk subskrypcji i dołącz do nas w drodze do 5000 subskrybentów. Twoje wsparcie jest nieocenione. Przez następny tydzień próbowałam żyć normalnie. Wstawałam, robiłam śniadanie, odwoziłam dzieci, prowadziłam lekcje. Ale wszystko wydawało się inne. Ja byłam inna. Czułam się rozdarta na pół. Część mnie czuła się okropnie z powodu tego, co zrobiłam. Ale druga część chciała więcej. Michał próbował ze mną rozmawiać w szkole, ale unikałam go. Nie odpowiadałam na jego wiadomości. Udawałam, że nic się nie stało. Ale w nocy, kiedy leżałam obok Marka, myślałam tylko o Michale. O tym, jak sprawiał, że czułam się żywa. O tym, jak może wyglądałoby moje życie, gdybym miała odwagę je zmienić. Ale nie miałam odwagi. Byłam tchórzem. 2 tygodnie po Krakowie Marek wrócił pewnego wieczoru do domu wcześniej niż zwykle. Wyglądał dziwnie, jego twarz była blada, a oczy czerwone. Musimy porozmawiać, powiedział, usiadając naprzeciwko mnie przy kuchennym stole. Moje serce zatrzymało się. Wiedział. Jakoś się dowiedział. Ktoś nas widział w Krakowie. Ktoś mu powiedział. O czym? Zapytałam, starając się zachować spokój. O nas. O naszym małżeństwie. Czekałam, przygotowując się na najgorsze.
Wiem, że to nie działa, powiedział cicho. Wiem, że jesteśmy nieszczęśliwi. Oboje. Marek, pozwól mi skończyć. Spotkałem kogoś. Świat zatrzymał się. Co? On spotkał kogoś? Jest sekretarką w mojej firmie, Marta. Spotykamy się od 6 miesięcy. 6 miesięcy. Przez pół roku Marek miał romans. A ja nawet nie zauważyłam. Byłam tak pochłonięta własnym nieszczęściem, własnymi problemami, że nie zauważyłam, że mój mąż mnie zdradza. Chcę rozwodu, powiedział. To nie ma sensu dalej udawać. Powinnam była być zła. Powinnam była krzyczeć, płakać, rzucać rzeczami, ale zamiast tego poczułam ulgę. Zgadzam się, powiedziałam cicho. Wyglądał na zaskoczonego. Pewnie spodziewał się sceny. Dramatu, ale nie było żadnego. Tylko dwie osoby, które wreszcie przyznały się do tego, co oboje wiedzieli od dawna, że ich małżeństwo umarło już lata temu. Twoja subskrypcja pomaga nam rosnąć. Kliknij przycisk subskrypcji i bądź częścią naszej społeczności w drodze do 5000 subskrybentów. Powiedzieliśmy dzieciom następnego dnia. Zosia płakała. Filip milczał, wpatrując się w stół. To była najtrudniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek musiałam zrobić. Patrzeć w oczy moich dzieci i wyjaśniać, że mama i tata już się nie kochają, że będziemy żyli osobno, że ich życie właśnie się zmieniło na zawsze. Czy to moja wina? Zapytała Zosia przez łzy. Nie, kochanie, to nie ma nic wspólnego z tobą ani z Filipem. To między mną a tatą. Ale wiedziałam, że to nieprawda. Wszystko miało z nimi wspólnego. Każda decyzja, jaką podejmowaliśmy, wpływała na nie. A ja byłam tak zajęta własnym nieszczęściem, że nie pomyślałam o konsekwencjach. Marek wyprowadził się tydzień później. Zabrał swoje rzeczy i wyjechał do mieszkania Marty w Pradze. Dzieci miały mieszkać głównie ze mną, z wizytami u ojca w weekendy. Dom był dziwnie cichy bez niego. Nawet jeśli byliśmy razem, ale osobno, przez lata, jego obecność wypełniała przestrzeń. Teraz była tylko cisza, pusta i głośna. Zadzwoniłam do Michała. Marek chce rozwodu, powiedziałam, kiedy odebrał. Co? Ma romans. Od 6 miesięcy. Chce rozwodu. Cisza po drugiej stronie linii. Kasiu, tak mi przykro. Jak się czujesz? Nie wiem, dziwnie. Chcesz się spotkać? Oczywiście. Kiedy i gdzie? Spotkaliśmy się tego samego wieczoru w tej samej kawiarni przy ulicy Poznańskiej, gdzie wszystko się zaczęło. Opowiedziałam mu wszystko. O Marku, o Marcie, o dzieciach, o rozwodzie. Co teraz zrobisz? Zapytał. Nie wiem. Wszystko się wali. Moje życie, które znałam, kończy się. Albo właśnie się zaczyna. Spojrzałam na niego. Jego oczy były pełne nadziei, oczekiwania. Kasiu, teraz jesteś wolna. Możemy być razem. Naprawdę razem. Bez kłamstw, bez ukrywania się.
Brzmiało to tak pięknie, tak prosto, ale życie nie jest proste. Mam dzieci, Michale. One są moim priorytetem. Rozumiem i je polubiłbym. Chciałbym być częścią twojego życia. Całego twojego życia. Chciałam w to uwierzyć. Chciałam wierzyć, że moglibyśmy być szczęśliwi, że to nie był tylko romans, tylko prawdziwe uczucie. Jeśli podoba ci się ta historia, pomóż nam osiągnąć 5000 subskrybentów, klikając przycisk subskrypcji. To naprawdę wiele znaczy. Michał i ja zaczęliśmy spotykać się regularnie. Nadal w tajemnicy, bo nie chciałam, żeby dzieci się dowiedziały. Nie jeszcze. Były zbyt zranione przez rozwód. Zosia stała się zamknięta w sobie. Filip zaczął mieć problemy w szkole. Czułam, że się rozpadam, próbując być dla nich matką, nauczycielką, kobietą, która próbowała znaleźć szczęście. Pewnego dnia, 2 miesiące po wyprowadzce Marka, Zosia wróciła ze szkoły wcześniej. Byłam w salonie z Michałem. Nie robiliśmy nic niewłaściwego, tylko rozmawialiśmy, ale jego ręka leżała na mojej, a my siedzieliśmy blisko siebie na kanapie. Mamo? Zosi głos sprawił, że podskoczyliśmy. Stała w drzwiach z plecakiem na ramieniu, wpatrując się w nas z mieszaniną szoku i zdrady na twarzy. Zosia, kochanie, to jest... Wiem, kim on jest. Widziałam go w szkole. To pan Kowalski, nauczyciel fizyki. Michał szybko wstał. Cześć, Zosia, miło cię poznać. Ale Zosia nie odpowiedziała. Patrzyła tylko na mnie. Tata dopiero się wyprowadził, powiedziała cicho, a w jej głosie słychać było ból. Nawet nie minęły 2 miesiące, a ty już masz nowego chłopaka? To nie tak, Zosia. Michał jest moim przyjacielem. Nie jestem głupia, mamo. Widzę, jak na siebie patrzycie. Pobiegła na górę i zatrzasnęła drzwi swojego pokoju. Michał spojrzał na mnie z przepraszającą miną. Powinienem iść. Tak, przepraszam. Kiedy wyszedł, poszłam na górę do Zosi. Próbowałam rozmawiać z nią przez zamknięte drzwi, ale nie odpowiadała. W końcu zrezygnowałam i wróciłam na dół, czując się jak najgorsza matka na świecie. Tej nocy otrzymałam telefon od Marka. Zosia do mnie zadzwoniła, powiedział bez powitania. Powiedziała, że masz nowego faceta. Marek, to skomplikowane. Ty mnie osądzasz za Martę, a sama robisz to samo? Nie osądzam cię. I to nie to samo. Ty miałeś romans, kiedy jeszcze byliśmy razem. A ty nie? Cisza. Długa, ciężka cisza. Co masz na myśli? Zapytałam, chociaż wiedziałam. Nie jestem głupi, Kasiu. Zauważyłem zmiany. Sposób, w jaki zaczęłaś się ubierać, dbać o siebie. Nowe perfumy. Te długie spotkania z koleżankami. Myślisz, że jestem ślepy?
Jeśli wiedziałeś, dlaczego nic nie powiedziałeś? Bo było mi wszystko jedno. Czy to nie smutne? Byliśmy tak nieszczęśliwi, że nie obchodziło mnie, że mnie zdradzasz. To bolało. Nie to, że wiedział, ale to, że mu nie zależało. Co teraz? Zapytałam. Teraz nic. Rozwód i tak się toczy. Ale dzieci to co innego. Zosia jest zraniona. Powinieneś być ostrożniejsza. Wiem, będę. Naciśnij przycisk subskrypcji i pomóż nam dotrzeć do 5000 subskrybentów. Twoja subskrypcja naprawdę robi różnicę. Następne tygodnie były koszmarem. Zosia odmówiła ze mną rozmawiać. Filip zaczął śnić koszmary i mokrzyć łóżko, czego nie robił od lat. W szkole pojawiły się plotki o mnie i Michale. Inne nauczycielki patrzyły na mnie z dezaprobatą. Czułam ich osąd w każdym spojrzeniu, w każdym szepcie, który cichł, kiedy przechodziłam. Dyrektor wezwał mnie do swojego gabinetu. Kasiu, słyszałem plotki, powiedział, patrząc na mnie znad okularów. O tobie i Michale Kowalskim. To jest nasze prywatne życie. Staje się publiczne, kiedy oboje jesteście nauczycielami w tej samej szkole. Kiedy uczniowie zaczynają gadać, kiedy rodzice zadają pytania. Co pan sugeruje? I sugeruję, żebyście byli dyskretni. Bardzo dyskretni. Albo może jeden z was powinien rozważyć przeniesienie do innej szkoły. To było ultimatum. Byliśmy źródłem skandalu, niestosowności. Musieliśmy albo się ukrywać, albo odejść. Tej nocy rozmawiałam z Michałem przez telefon. Może powinniśmy zrobić przerwę, powiedziałam. To wszystko dzieje się za szybko. Dzieci cierpią. W szkole mamy problemy. Kasiu, nie, proszę, kocham cię. To był pierwszy raz, kiedy to powiedział. Kocham cię. Trzy słowa, których nie słyszałam od lat. Michale. Wiem, że to trudne, ale jest tego warte. Jesteś tego warta. Chciałam mu uwierzyć, ale patrząc na zranioną twarz mojej córki, na lęk w oczach mojego syna, zastanawiałam się, czy moje szczęście było warte ich bólu. Potrzebuję czasu, powiedziałam w końcu. Muszę najpierw zadbać o moje dzieci. Rozumiem. Zaczekam. Będę czekać tak długo, jak potrzeba. Ale nie wiedział, jak długo to może zająć. Ani ja. Minęły miesiące. Zosia zaczęła chodzić do psychologa. Filip powoli wracał do normy. Rozwód przebiegał powoli przez system prawny. A ja zostałam sama z moimi myślami, moją winą, moimi żalami. Zastanawiałam się, czy to wszystko było warte tego. Czy te kilka godzin intensywności z Michałem było warte zranienia moich dzieci, zniszczenia mojej rodziny? Czy czułam się bardziej żywa? Tak. Czy było to warte ceny? Nie jestem pewna. Pomóż kanałowi rosnąć i kliknij przycisk subskrypcji. Dołącz do nas w drodze do 5000 subskrybentów. Pewnego dnia, 6 miesięcy po wyprowadzce Marka, Zosia w końcu ze mną porozmawiała. Naprawdę porozmawiała. Mamo, mogę cię o coś zapytać? Oczywiście, kochanie. Czy ty i tata się rozwodzicie przez mnie i Filipa? Co? Nie, absolutnie nie. Bo słyszałam, jak ty i tata kłóciliście się o nas. O to, co jest dla nas najlepsze.
Zosia, posłuchaj mnie. Rozwód jest decyzją między mną a tatą. Nie ma to nic wspólnego z tobą ani z Filipem. Oboje was kochamy bardziej niż cokolwiek na świecie. Ale przestaliście się kochać nawzajem? Jak wytł.